Cześć, witajcie na kanale Łukasz kocha komiksy. Cześć Szymon.
Cześć Łukaszu.
Cześć. Spotkaliśmy się tutaj, by omówić ten komiks Pisto, ten komiks Człowiek Cieć i te dwa numery magazynu Bzik. Drugiej okładki nie pokazuję, ale to wiadomo, że to Bzik dla... O, można i tak, tak. Bzik i Bzik Ekstra.
Dokładnie. Dokładnie.
To mamy kolejno numer szósty, znaczy pierwszy z tego roku i numer Bzika Ekstra, chyba to jest trzeci?
Trzeci.
Trzeci, bo tam
Trzeci tam masz koło logo. Logo u góry.
logo. A, zgadza się, dobra. Dobra, no to a wszystkie te komiksy dostaliśmy od wydawnictwa Diablaq, za co bardzo dziękujemy i pozdrawiamy Dominika Kozaczko. Dzięki, Dominik.
Dokładnie. I wszystkie te komiksy możecie kupić w sklepie firmowym wydawnictwa, czyli w strefie komiksów w Bielsku-Białej.
Zgadza się. No co, od czego chcesz zacząć, Szymon?
Nie mam pojęcia. Mamy po prostu początki nowych serii, tak jak już zdążyło nas wydawnictwo Przygód przyzwyczaić, bo mieliśmy przecież niedawno Karmiciela, zeszyt pierwszy, mieliśmy pierwszy zeszyt Spółki Zło. Tutaj też mamy pierwszy tomik Pisto i pierwszy zeszyt Człowieka Ciecia.
Mhm.
No oraz kontynuację, czyli kontynuację Bzików, gdzie zaczęło się od Bzika zwykłego, regularnego w zeszłym roku. Teraz mamy szósty tom, czy szósty numer, można powiedzieć. Do tego Bzik Ekstra, spin-off, można powiedzieć, seria odpryskowa, jak to kiedyś mawiano, to trzeci zeszyt, trzeci tomik, więc to już jest coś.
Się. Zgadza się. To co? Może zacznijmy od tych bzików właśnie. Powtórzymy się w sumie. Ja tak trochę robię cenzurę, bo to akurat tu mamy do czynienia z numerem dla dorosłych. Może od tego zacznijmy. Czyli kolejny zbiór, środek pokażę, ale to tylko pierwsze dwie strony. Czyli mamy stopkę redakcyjną, mamy fragment komiksu Belzebubs, który obaj czytaliśmy, obaj polecamy. No i co? I kolejne komiksy, im dalej w las chciałem powiedzieć, tym te treści dla dorosłego czytelnika, tak sobie kartkuję tutaj nie pokazując, coraz więcej tych treści.
Mhm.
Nie wiem, kolejne kilkustronicowe przygody różnych bohaterów, historyjki mniej lub bardziej odważne.
Znaczy one są bardzo odważne, gdzie można powiedzieć, że pierwsze pół tomu, czy pierwsze pół zeszytu, tomiku, to jest oparte na brutalności, wręcz eksploitacji przemocą momentami.
<laughs> Zgadza się.
Natomiast drugie pół to już idziemy w erotykę albo i nawet mocniej. Przy to jest dowolna fantazja i jest świadome ograniczenie, że jest tylko dla czytelników dorosłych. I to jest celowe, więc jeżeli chcecie kupić jakiś komiks dla dzieciaka, absolutnie nie kupujcie Bzika Ekstra. To nie dla niego.
Tak, oczywiście. Jeszcze środek tego numeru zdobi pewien wyzywający plakat. Wyzywający. No oczywiście dla osób dojrzałych, dorosłych to będzie coś ciekawego. Tyle. <laughs> Bo tutaj próbuję unikać jakichś
Tak. Nawet fragmenty Belzebubsa, które są umieszczane w tych bzikach, to w Bzikach Ekstra są takie bardziej odważne,
lajtowe są przy tych innych rzeczach.
no w porównaniu do reszty, ale też są odważniejsze niż w regularnych bzikach, bo regularny bzik to jest zupełnie inna formuła. Tam mamy też krótkie opowiadania, ale tam już trzymamy się tego bardziej, bym powiedział, PG-13 czy coś koło tego, czyli gdzie każdy może komfortowo się czuć, że raczej tam nie powinno być treści obraźliwych dla kogoś generalnie.
Dobrze, no a jakbyś miał wybrać jeden? Jeden komiks, jedną historię z tego.
Jedną z tych historii...
No.
Korpo Szczurek Niko
Korpus Szczurek Niko.
Adama Kołodziejskiego jest dla mnie świetny. Mamy tam bardzo dużo takich mechanizmów, czy takich opowiadań, które ludzie pracujący zawodowo mają styczność po prostu, takie podejście. Tam jest w pewnym momencie, że gościu myśli sobie, mam tego wszystkiego dość, mi się już nic nie chce, mam dość tej pracy, zmęczyła mnie.
Jasne.
Dobra, mam tego dość, idę do domu, nie będę tego robił, a w pewnym momencie idzie, idzie, idzie. Nagle rodzina, dom, kredyt. No dobra, wracam do roboty. I bardzo fajna puenta.
<laughs> A ja muszę wyróżnić, to mogę sobie pokazać historię Roberta Adlera. Bardzo horrorowa, bardzo nastrojowa, bardzo króciutka, ale z jakimś takim większym trochę przesłaniem, o ile mówimy tutaj o bardzo erotycznej historii.
Tak. Ale tam też jest w tym Bziku Ekstra taki motyw powrotu do nostalgii, bo my się na przykład wychowywaliśmy w czasach, gdy nazwijmy to czasopisma były powszechne, bo kioski ruchu czy inne generalnie kioski były na porządku dziennym, na prawie każdym przystanku autobusowym.
Tak.
Teraz to już zanika, to już są już tylko i wyłącznie salony prasowe, a tu jest taki gość dorosły, wspomina swoje dzieciństwo, jak to z chłopakami biegali od kiosku do kiosku i kombinowali, jak tu Zdobyć, powiedzmy, treść dla siebie odpowiednią i też trochę treści dla starszego czytelnika.
A, słuchaj. Tak,
Ile musieli się nakombinować, nakminić?
tak. A teraz jedno kliknięcie w sumie.
Ci, co przeżywali, dorastali w tamtych czasach, no to mogą wspominać i przypominać sobie, że trzeba było czasami mocno nakminić, że co jest dla kogoś tam, ja tylko jestem tutaj z polecenia, ja tylko mam coś dostarczyć.
Tak, że dla taty przyszedłem kupić na przykład, czy dla wujka.
Tak. Dla wujka, dla taty, no różne takie rzeczy, no taka była rzeczywistość, powiedzmy, w Polsce i pewnie nie tylko w Polsce. Teraz czasy wyglądają inaczej, ale ci, co mają te około 40 lat, to powinni jeszcze kojarzyć, jak to wyglądało kiedyś.
No właśnie, ty wspomniałeś o Korposzczurku Niko, czyli rysunek i scenariusz Adam Kołodziejski. On się znajduje właśnie w Bziku numer 6. Już w pierwszym numerze tego roku, a w sumie szóstym numerze ogółem z tego.
Tak.
Tak, to jest jedna z ciekawszych i jedna z lepszych historii rysowanych w tym zbiorze, w tym zeszycie i ogólnie tych rzeczy, które się tutaj pojawiły. No ja bym jeszcze wyróżnił Indiana, Szczurek i Włócznie Przeznaczenia. Bardzo mi się te rysunki podobają.
No bo to jest też
Torzek. Ten sam autor, tak, tak, bardzo.
ten sam autor też. Tak. I tu się bawimy bardzo konceptem, konwencją Indiana Jonesa wszelkiej maści. Przerabiamy, wygłupiamy się, po prostu korzystamy z tropów popkulturowych i no i się bawimy po prostu.
Wiesz co, to się aż prosi o dłuższą formę, bo tutaj jest tyle fajnych rzeczy, tyle zabawy, mówię, tą treścią, tą formą, rysunkowo. Ja się tutaj proszę, żeby to zostało wydane nie tylko w dużej oprawie większej, ale w kolorze. Dla mnie.
No tak, tym bardziej, że mamy przykład, że kolor czasem pomaga, no, bo chociażby ten sam autor jest w tym Człowieku Cieciu i tam masz kolor.
Tak. No właśnie.
Co prawda kolor niepełny, bym powiedział, był tylko kolor, jakbym miał go porównać, to bym porównał go troszeczkę do takich motywów, jak były w Sin City, w filmie, na pewno w filmie, nie pamiętam czy w komiksie. Czyli masz czerń biel, co jakiś czas wrzucasz żółty lub czerwony w razie potrzeby.
Były kolory. Tak. Tak.
I tu masz dokładnie ten sam kąt, ten sam motyw. Czyli komiks jest niby w czerni i bieli, ale poszczególne elementy są zaznaczone na kolor czerwony albo żółty, żeby podkreślić ich wagę.
Uwypuklone są.
Tak.
A bardzo mi się to podoba i podoba mi się, to fajnie tak przeszliśmy naturalnie jakoś do tego Człowieka Ciecia. Podoba mi się to, że to jest zarazem parodia, a zarazem tworzy jakiś taki ciekawy pomysł, przynajmniej na rozpoczęcie tej historii. Człowiek Cieć. No jak może wyglądać Człowiek Cieć? Proszę bardzo. Koncept mnie kupił totalnie.
No, generalnie to jest zabawa, bardzo zabawa.
Zabawa treścią, zabawa formą, tak.
Zresztą zwróć uwagę na początek. Człowiek Cieć, ziomuś, to jest parodia. No masz parodię. Im więcej się naoglądałeś różnego rodzaju popkultury, szczególnie science fiction lub fantasy, tym więcej znajdziesz odniesień.
No właśnie.
Masz przecież tak bezczelne odniesienie do Punishera, do Terminatora, do Batmana, do Alfreda, do Crime Volley.
Zgadza się. Proszę bardzo. Tak.
Tak, Crime Volley. Wielu rzeczy takich znajdziesz. Podejrzewam, że ja połowy nie wyłapałem. Pewnie przy którejś kolejnej lekturze coś skojarzę. Jest gdzieś jeszcze... O, tu są jakie...
Ale i ten rysunek mi się na końcu podoba, wiesz? Taki fanart
Tak.
innego autorstwa. To jest autorstwa z cyklu Poczet Polskich Herosów i Mścicieli, Damian Pikador Zajko. Podoba mi się to bardzo.
Mhm. No, tutaj, o, nawiązanie do Pokemonów też jeszcze jest.
Mnóstwo rzeczy, mnóstwo rzeczy.
Jakieś. Bawimy się formą, bawimy się treścią. Fabuła jest, no nie jest to może fabuła, która nam zmieni światopogląd całkowicie, bo to jest komiks typowo rozrywkowo-zabawowy.
Tak.
My się tam mamy śmiać, wygłupiając z żartów, a niekoniecznie analizować wyższe idee, że tak określę.
No to może przejdźmy do tej czwartej pozycji, którą dostaliśmy od Diablaqa do recenzji. Powiem ci, ten komiks się okazuje być najlepszy chyba dla mnie z tych wszystkich czterech tytułów, jakie dostałem. Opowieść drogi, opowieść pozapo, opowieść o szukaniu siebie, o swojego miejsca w świecie, w bardzo dziwnym świecie, w bardzo zwariowanym świecie, ale bardzo momentami brutalnym świecie.
Znaczy? Generalnie tak. Ja miałem skojarzenia, ogólnie rzecz biorąc skojarzenia miałem dwa, bo ten komiks ma takie jakby dwie części.
Mhm.
Najpierw ma prolog,
Tak.
który generalnie liczę, że w drugim tomie, bo to jest pierwszy tom, czy później będzie jakieś wyjaśnienie, przejście między prologiem, zależność między prologiem a tą główną fabułą. I w prologu mi się skojarzył bardzo motyw z Pingwinem z Batmanu, z powrotu Batmana. Z 92 roku to był film Batman.
Mhm. Zgadza się, z Danem DeVito.
Tak, tam był taki motyw dziecka, które urodziło się zdeformowane, czyli tytułowy wspomniany pingwin, który został troszeczkę porzucony, znaczy nie troszeczkę, tylko został porzucony przez rodziców i tu właśnie ten podobny motyw tu był.
Niezrozumiany przez świat.
Więc to był taki wstęp. A natomiast druga część, ta fabuła główna, miałem skojarzenie pierwotne z Falloutem.
Ale i wiesz co, i z Power Rangers dostajemy świetną scenę połączenia się różnych no, części robota.
Tak, tak, tak. Power Rangers było później, ale na początku, że masz gościa, który siedzi w jakimś, nazwijmy to, znaczy gościa, no, głównego bohatera, który siedzi w czymś rodzaju, nie wiem, krypty, sierocińca, osiąga pewien wiek i dostaje na zasadzie wypad.
Tak.
Radź se. Ja chyba jakiś plecak pakuje i idź w świat i rób co chcesz. Ciebie już tu nie ma.
Tak. Tak.
To jest ciekawy koncept, po prostu jest jakiś pomysł na przedstawienie świata, bo to jest... Ludzi nie ma, mamy tylko te mutanty, jakieś właśnie kotopsy i inne takie dziwne rzeczy.
I do tego te fajne rysunki.
Ciekawe, w którą stronę pójdzie.
One mi przypominają te kreskówki z Cartoon Network.
Tak.
Bardzo.
A jak się temu przyjrzysz, to masz wrażenie, że format w ogóle to jest moim zdaniem najlepiej wydany komiks Diablaka, w sensie pod względem takim technicznym, bo mamy pełny kolor, mamy duży format, to na przykład Belzebubs jest połówkowy, dużo do połowy mniejszy.
Tak. Zgadza się.
Belzebub jest czarno-bieli, więc ja już tutaj mówię takie, ja na przykład wolę kolory, więc dla mnie to jest walor techniczny
Nie no, wiesz. Ale to akurat, ja tylko przepraszam, że ci się wtrącę w słowo.
zwiększający. Mhm.
Belzebub pewnie by tak wydany oryginalnie i tak musiał być wydany po polsku.
Tak. Tak, ale mi chodzi o to, że po prostu to jest pod względem takim technicznym już idziemy bardzo na plus, bo Diablaq zaczyna właśnie głównie od zeszytów,
Tak.
czy można powiedzieć od tych bzików, a teraz mam już taki pełnoprawny komiks, który ma sporo stron i jakby się przyjrzeć temu formatowi, to wiesz, z czym się kojarzy?
Tak?
Troszeczkę z tym samikiem wydania specjalne lub Mega Marvela, no masz taki format podobny, tylko masz lepszy papier offsetowy, bo on jest troszeczkę grubszy niż wtedy był w semikach, taki solidniejszy.
Mhm. Tak, tak.
To nie jest kreda w środku, ale to jest
Ale on jest bardzo miły w dotyku, wiesz, bardzo fajnie czyta i nie masz tych odcisków palców, nie zostają.
tak. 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 I komiks nie jest ciężki, bo jakby to była kreda, to byłby dużo cięższy.
Tak.
I on jest bardzo fajny właśnie ten papier i jestem zaskoczony, bo wydaje mi się, że on będzie też stabilny, jeżeli chodzi o czytanie, nie będzie się łatwo rozklejał.
I naprawdę w dobrej cenie okładkowej, 50 zł za tyle stron, no teraz wiesz, za tyle stron to komiksy potrafią kosztować nawet prawie dwa razy tyle.
Ale to się dowiemy.
Podobnej objętości, tylko mówię porównanie takie daję.
No tak, bo to jest tak, solidna dawka opowieści w rozsądnej cenie, ładne rysunki, ładna oprawa graficzna, niektóre kadry są naprawdę zachwycające, dużo zabawy, znowu nawiązania do różnych, że tak określę, popkulturowych motywów, no chociażby na końcu mamy takie jakieś układeczki, gdzie czymś mogą się kojarzyć, na przykład tam.
No oczywiście Forrest Gump.
Dokładnie. Więc jest.
Jak to mówił Forrest Gump, życie jest jak pudełko czekoladek, nigdy nie wiesz, na co trafisz, na co się trafi.
No właśnie. A to ja ci zadam pytanie. Jak mamy teraz te cztery rzeczy, czyli Człowiek, Cieć, Pisto, Bzik i Bzik Ekstra. I każda z nich będzie miała prawdopodobnie kontynuację. Jakbyś miał wybrać jedną z tych rzeczy, którą byś najchętniej przeczytał ciąg dalszy?
Tak, bardzo, bardzo kibicuję głównemu bohaterowi i jemu przyjaciołom na ich zwariowanej drodze przygód, pełnej przygód, różnych przygód. Mniej lub bardziej zwariowanych, mniej lub bardziej poważnych, ale ten komiks jest jakiś.
Dokładnie.
Ja się tutaj, mówię, fajnie bawiłem. Jako fan Power Rangers kiedyś, kiedyś dawno temu, jako fan po prostu takiej przygody zwariowanej kreskówek z Cartoon Network. Kreskówek nie tylko z Cartoon Network, ale takich zwariowanych rzeczy, no absurdalnych wręcz. Jeśli szukacie właśnie takiej przygody nie do końca poważnej, ale mówiącej o poważnych rzeczach w niepoważny sposób, to jest idealna propozycja do was i sięgnijcie po to, bo to naprawdę fajny, ciekawy komiks.
Tak.
Pisto.
A jak jeszcze do tego jaraliście się swego czasu starym komiksem amerykańskim, to na samej okładce było, wiecie, kilka fajnych nawiązań do tego, jak kiedyś było wydawane Marvele, DC,
Tak. Tak.
Codex Code Authority i tym podobne rzeczy.
To na przykład tutaj.
To wszystko wam się z czymś może skojarzyć po prostu.
Cudne, super to jest.
W bardzo takim stylu starych, starych komiksów amerykańskich, takich z lat 80., 90. Ja nie mówię współczesnych, bo teraz to już te okładki się inaczej komponuje, ale wtedy takie coś wrzucić i by mogło skojarzyć się z tymi głównymi wydawcami amerykańskimi.
Tak. Zgadza się. Ja ci za dzisiaj dziękuję, Szymon. Ja namawiam tutaj właśnie, sięgnijcie któryś z tych tytułów, a może wszystkie, może was zainteresowały wszystkie. Zapraszamy do sklepu StrefaKomiksu w Bielsku-Białej, czy stacjonarnie, czy online, czy na stronę wydawnictwa Diablaq, tam wszystko będzie w opisie do tego wideo. My dziękujemy za komiksy do recenzji. Dzięki i dzięki Szymon za dzisiaj.
Tak. No to do następnego razu. Cześć.
Cześć.